Przedmowa. Ty, którego nie mogłem ocalić, wysłuchaj mnie. Zrozum tę mowę prostą, bo wstydzę się innej. Przysięgam, nie ma we mnie czarodziejstwa słów. Mówię do ciebie milcząc, jak obłok czy drzewo. To, co wzmacniało mnie, dla ciebie było śmiertelne. Żegnanie epoki brałeś za początek nowej, natchnienie nienawiści za piękno liryczne, siłę ślepą za dokonany kształt. Oto dolina płytkich polskich rzek i most ogromny, idący w białą mgłę. Oto miasto złamane i wiatr z kwirami mew obrzuca twój grób, kiedy rozmawiam z tobą. Czym jest poezja, która nie ocala narodów ani ludzi? Wspólnictwem urzędowych kłamstw, piosenką pijaków, którym ktoś za chwilę poderżnie gardła, czytanką z panieńskiego pokoju. To, że chciałem dobrej poezji, nie umiejąc, to, że późno pojąłem jej wybawczy cel, to jest i tylko to jest ocalenie. Sypano na mogiły proso albo mak, żywiąc zlatujących się umarłych ptaki. Tę książkę kładę tu dla ciebie, o dawny, abyś nas odtąd nie nawiedzał więcej.